No i właśnie, jakie są zadania tego HR Business Partnera i czy twoim zdaniem właśnie już organizacja tam 50-60 osobowa to jest taki moment, żeby taką osobę wdrażać?
Bo często jest tak, mówimy o HR-ach, ale w ramach HR-u właśnie są bardzo różne role. To znaczy często nawet przychodzą do nas klienci i mówią, potrzebuję HR-owca. I ja wtedy właśnie dopiero po takiej godzinnej rozmowie, gdzie pytam konkretnie o obowiązki, ja czy inni rekruter, tak, pytamy o obowiązki, o zakres jakby działania, o jaką funkcję ta osoba ma pełnić i jaki jest cel w ogóle, czyli co z tą osobą chcecie dalej osiągnąć. Dopiero wtedy wychodzi tak naprawdę, kogo potrzebujemy, na które kompetencje stawiamy nacisk. Jeśli chodzi o sam stricte o jakby HR business partnera, znowu nazewnictwo gdzieś tam jest wtórne, bo czasami to podobne obowiązki ma HR Director na przykład, tak? W zależności od wielkości organizacji, w zależności od typu organizacji, od struktury też organizacyjnej. Ale podstawowym taką rzeczą, dla której zatrudniamy taką osobę, jest dbałość o właśnie wszystkie obszary związane z obszarem ludzkim. Często zamiast teraz na przykład HRBP mówi się People and Culture Manager, tak? Albo People and Culture, nie wiem, Specialist, w zależności od tego, na jakim poziomie taką osobę potrzebujemy, z jakimi kompetencjami. Także to jest wszystko, co dotyczy właśnie obszaru ludzkiego i tutaj mam na myśli, może to być rekrutacja, ale to też nie jest najczęściej tak, że rzadko kiedy HR Business Partner w ogóle sam operacyjnie robi rekrutację, może jakieś pojedyncze role, ale ma od tego zespół. Czy z drugiej strony HR Business Partner w dużych firmach wspiera konkretne działy. Na przykład jest jeden HR Business Partner do działu sprzedaży, do działu marketingu i tak dalej. Tak? Czyli jest po prostu takim wsparciem HR-owym związanym z, nie wiem, obszarami właśnie rozwoju, tym jak ktoś myśli o rozwoju też swojej kariery, różnego rodzaju tego typu sprawami i właśnie jest takim wsparciem dla tych osób z poszczególnych zespołów.